Awansowe ABC. Cześć, nazywam się Aneta Szostak-Sulewska i prowadzę ogólnopolską telewizję dla nauczycieli w awansie Awans TV. Od jakiegoś czasu prowadzę również mini filmiki, w których przybliżam tematy dotyczące awansu zawodowego, rozkładam poszczególne elementy rozporządzenia na czynniki pierwsze, tak żeby było Wam łatwiej odnaleźć się w awansie zawodowym. Na co dzień prowadzę firmę szkoleniową dla nauczycieli w awansie. Przez ponad 15 lat pełniłam funkcję dyrektora placówki oświatowej, tak więc przez moje ręce przeszło wiele dokumentów dotyczących awansu zawodowego. Wspierałam wielu nauczycieli w tym ciężkim dla Was okresie. I stąd też pomysł na telewizję ogólnopolską dla nauczycieli w awansie i stąd też pomysł na awansowe ABC. Dzisiaj zerkam do naszego notesu. Nauczyciel mianowany. Powinności i wymagania. Powinności i wymagania to, jak Wy to często nazywacie, te punkty. Te punkty, na których opieramy tworzenie naszych planów rozwoju zawodowego. I o tych właśnie powinnościach i wymaganiach w dniu dzisiejszym będzie. Kochani, oczywiście pamiętamy o tym, że nasze działania awansowe opieramy o rozporządzenie Ministra Edukacji Narodowej z dnia 26 lipca 2018 roku w sprawie uzyskiwania stopni awansu zawodowego przez nauczycieli. Jest to rozporządzenie obowiązujące, jest to rozporządzenie, które w sposób szczegółowy rozpisuje wszystkie działania nauczycieli w awansie. I w paragrafie 8 w punkcie 1 tego rozporządzenia możemy przeczytać o powinnościach nauczyciela mianowanego ubiegającego się o awans na stopień nauczyciela dyplomowanego. I ten nauczyciel mianowany, który chce być nauczycielem dyplomowanym, w trakcie trwania stażu, staż trwa tutaj 2 lata i 9 miesięcy, powinien podejmować działania mające na celu doskonalenie warsztatu pracy, w tym umiejętność stosowania technologii informacyjnej i komunikacyjnej. Powinien również realizować zadania służące podniesieniu jakości pracy szkoły. Powinien także pogłębiać wiedzę i umiejętności służące własnemu rozwojowi oraz podniesieniu jakości pracy szkoły samodzielnie lub przez udział w różnych formach doskonalenia zawodowego. Powinien również przeprowadzić co najmniej 3 godziny zajęć otwartych dla nauczycieli. Zwróćcie uwagę, że tu nie ma zapisu, że dla nauczycieli szkoły, w której realizujesz staż, powinieneś przeprowadzić co najmniej 3 godziny zajęć otwartych dla nauczycieli.
Oraz dokonać ich ewaluacji w obecności w miarę możliwości nauczyciela doradcy metodycznego w zakresie tych zajęć, nauczyciela konsultanta lub przedstawiciela organu sprawującego nadzór pedagogiczny. Co najmniej 3 godziny w okresie całego Twojego stażu w obecności w miarę możliwości doradca metodyczny, nauczyciel konsultant lub przedstawiciel organu sprawującego nadzór pedagogiczny. Jak się powinno to odbyć? Otóż zgłaszasz swojemu dyrektorowi chęć przeprowadzenia takich zajęć. Dyrektor powiadamia pisemnie doradcę, zaprasza konsultanta bądź też przedstawiciela organu nadzoru pedagogicznego i w obecności tej osoby czy tych osób plus tych nauczycieli, którzy zostali na te zajęcia otwarte zaproszeni, prowadzisz takie zajęcia. Potem jesteś również zobowiązany do przeprowadzenia ewaluacji tych zajęć w obecności tych osób, które obserwowały te zajęcia, tak? Dokonujesz też ewaluacji. Oczywiście pamiętajcie tutaj o zapisie w miarę możliwości. Jeżeli ten doradca nie może uczestniczyć, ten konsultant nie może uczestniczyć, czy przedstawiciel organu sprawującego nadzór pedagogiczny nie może uczestniczyć w tych zajęciach, nie rwiemy sobie włosów z głowy, tak? Zaplanowaliśmy, poinformowaliśmy, nie było tej możliwości, przeprowadziłaś te zajęcia, omówiłaś, dokonałaś ewaluacji w obecności tych nauczycieli, którzy obserwowali i też tutaj nic złego się wówczas nie dzieje, tak? Czyli to są te powinności. Powinieneś podejmować, powinieneś realizować, powinieneś pogłębiać wiedzę i powinieneś przeprowadzić co najmniej 3 godziny zajęć otwartych. I to trzeba sobie zaplanować w swoim planie rozwoju, tak? I teraz przejdźmy do wymagań. Wymagania opisane są w paragrafie 8 ustęp 3 i wymagania te obejmują umiejętność wykorzystania w pracy metod aktywizujących ucznia oraz wykorzystania narzędzi multimedialnych i informatycznych sprzyjających procesowi uczenia się. Umiejętność dzielenia się wiedzą i doświadczeniem z innymi nauczycielami, w tym przez prowadzenie zajęć właśnie tych otwartych, w szczególności dla nauczycieli stażystów, nauczycieli kontraktowych, prowadzenie zajęć w ramach wewnątrzszkolnego doskonalenia zawodowego lub innych zajęć dla nauczycieli.
Poszerzenie zakresu działań szkoły, w szczególności dotyczących zadań dydaktycznych, wychowawczych lub opiekuńczych. I dodatkowo jeszcze realizację co najmniej dwóch z następujących zadań. Tu wybierasz sobie do realizacji 2 z 4, tak? Czyli po pierwsze opracowanie i wdrożenie programu, innowacji lub innych działań dydaktycznych, wychowawczych, opiekuńczych lub innych związanych z oświatą, powiązanych oczywiście ze specyfiką szkoły, w szczególności na rzecz uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. I o tej grupie uczniów należy pamiętać w sposób szczególny i pamiętaj, że w tej grupie uczniów są również uczniowie szczególnie uzdolnieni. Wykonywanie zadań opiekuna stażu, bądź też opiekuna praktyk pedagogicznych, bądź też nauczyciela doradcy metodycznego, przewodniczącego zespołu nauczycieli, koordynatora wolontariatu, koordynatora projektu, kuratora społecznego, egzaminatora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, rzeczoznawcy do spraw podręczników, a w przypadku nauczycieli szkół artystycznych także nauczyciela konsultanta współpracującego z Centrum Edukacji Artystycznej. I teraz, jeśli wybierzesz do realizacji to zadanie, to pamiętaj, że oczywiście nie musisz wykonywać wszystkich tych zadań, tak, opisanych tutaj. Natomiast jeżeli chcesz to zadanie sobie uwzględnić, to zasadnym jest tutaj porozmawiać z dyrektorem, przedstawić mu właśnie tą informację, że chciałabyś to zadanie w trakcie stażu realizować i wtedy poprosić o tą opiekę nad stażystami. Jeśli pojawią się praktykanci, to też poinformować, że jesteś chętna, chętny do pełnienia tej opieki. Być może będziesz chciała spróbować pozyskać, zdobyć ten tytuł nauczyciela doradcy metodycznego, tak? Być może mogłabyś przewodniczyć jednemu z zespołów nauczycielskich i to też trzeba uzgodnić ze swoim dyrektorem. Być może warto jest zastanowić się nad tym właśnie, czy nie zostać koordynatorem wolontariatu i to też trzeba uzgodnić w swojej placówce, koordynatorem projektu. Być może będziesz chciał uzyskać tytuł kuratora społecznego, podjąć się tej społecznej funkcji, egzaminatora Okręgowej Komisji. Pamiętaj tylko, że samo bycie nie jest tutaj uznawane, tak? Oprócz tego, że jestem egzaminatorem Okręgowej Komisji, to jeszcze powinnam, powinienem w pracach tej komisji uczestniczyć. Oprócz tego, że jestem kuratorem społecznym, to powinnam, powinienem te społeczne funkcje wykonywać, tak? Oprócz tego, że chciałabym być opiekunem stażu, to również w trakcie trwania tego stażu podejmuję się tych właśnie zadań. I to zadanie, jeśli sobie wybierzecie, to najlepiej jest je tutaj oczywiście w uzgodnieniu z dyrektorem zacząć realizować, tak? Być może ktoś w Twojej placówce pełnił funkcję koordynatora i zasadnym jest, żebyś Ty teraz tą funkcję przejął, żeby móc właśnie spełnić to zadanie, tak? Koordynatora wolontariatu. Być może realizujecie w szkole jakiś duży projekt i mógłbyś być tym koordynatorem tego projektu. To wszystko jednak należy uzgodnić z dyrektorem i należy zgłosić taką chęć, tak? Uczestniczenia czy realizowania tych poszczególnych zadań. Kolejne zadanie to uzyskanie umiejętności posługiwania się językiem obcym na poziomie podstawowym, a w przypadku nauczycieli języków obcych umiejętność posługiwania się drugim językiem obcym na poziomie podstawowym. I tu bardzo często pytacie, jak to udowodnić. Otóż, aby udowodnić tą umiejętność posługiwania się tym językiem, należy zdobyć certyfikat, który jest omówiony, wyszczególniony w załączniku do rozporządzenia dotyczącego naszych kwalifikacji nauczycielskich, tak? Czyli należy tutaj otworzyć sobie rozporządzenie mówiące właśnie o tych kwalifikacjach, tak? I tam w załącznikach są certyfikaty językowe. I w momencie, kiedy ten certyfikat uzyskasz i dodatkowo jeszcze będziesz ten język obcy wykorzystywać w pracy, bo tu też chodzi o to właśnie, żeby nie tylko uzyskać umiejętność posługiwania się, ale również przełożyć to na pracę placówki, tak? I kolejne zadanie, ostatnie, opracowanie autorskiej pracy z zakresu oświaty lub rozwoju dziecka opublikowanej w czasopiśmie branżowym lub w formie innej zwartej publikacji. Czasopisma branżowe kiedyś wrzuciłam Wam na mój fanpage facebookowy, warto poszukać i są one wyszczegółowione. I jeśli opracujesz autorską pracę, jeśli napiszesz jakąś zwartą publikację, tak, i umieścisz ją w czasopiśmie branżowym, może być to również zaliczone jako zadanie, które jest zaliczone i nad którym być może warto się pochylić. Boicie się tych dwóch ostatnich, boicie się umiejętności językowych i boicie się autorskich prac, a myślę, że warto się tutaj nad tym troszeczkę zastanowić i podnieść sobie wyżej tą poprzeczkę i spróbować. Czyli paragraf 8 z jedyneczką powinności, paragraf 8 z trójeczką wymagania. Swój plan opierasz albo o powinności, albo o wymagania, nigdy łącznie, tak? Czyli planując swoją pracę, wybierasz albo wymagania i do nich wpisujesz zadania i działania, albo powinności i do nich wpisujesz zadania i działania, tak? I to wszystko jest omówione Właśnie w paragrafie 8 wcześniej przeze mnie omawianego rozporządzenia dotyczącego awansu zawodowego. I to tyle, jeśli chodzi o powinności i wymagania nauczyciela mianowanego, który chce się ubiegać o stopień nauczyciela dyplomowanego. Trzymam za Was kciuki. Zapraszam na kolejne odcinki Awans TV. Zapraszam również na nasz kanał na YouTube Aneta Szostak. Tam macie umieszczone wszystkie filmy dotyczące awansu zawodowego, które do tej pory popełniłam. Tam również znajdują się wszystkie odcinki naszego awansowego ABC. Zapraszam Cię również na stronę internetową anetaszostak.pl oraz na stronę internetową sklep anetaszostak.pl. Dużo pomocy, duże wsparcie dla nauczycieli w awansie i nie tylko. Pozdrawiam serdecznie, pa pa!